Witam serdecznie. Chciałem Wam dzisiaj przedstawić kolejny film o wygrzewaniu bojlera. Z tym, że dłuższy film na temat potrzeb wygrzewania bojlera został już przedstawiony jakiś czas temu. Dzisiaj skupię się na przedstawieniu sposobu wygrzewania bojlera na sterowniku SKZP02. Mamy tutaj sterownik i widzimy, że normalna temperatura wody użytkowej jest 42 stopnie. Dlaczego taka temperatura niska? Ktoś powie. Dlatego, że znacznie ekonomiczniejszym rozwiązaniem jest zużywanie praktycznie tylko ciepłej wody, a bez mieszania ją z zimną. Dlatego, że im większa temperatura w zasobniku, tym więcej ciepła nam z niego ucieka. Jest to oczywiste, tak samo jak ciepło ucieka z cieplejszego domu na zimniejsze zewnętrzne strony. Tak więc najbardziej logiczne, uzasadnione jest używanie takiej temperatury wody, którą maksymalnie takiej temperatury wody, jaką możemy wykorzystać. Niesie to ze sobą pewne wady, oczywiście, na przykład większą częstotliwość doładowywania zbiornika, czyli dogrzewania. Natomiast jeżeli kocioł pracuje cały czas, nie jest to jakimś większym problemem. Natomiast niesie ze sobą wiele pozytywnych skutków. Jednym z tych skutków jest brak znaczącej ostrzeżoności temperaturowej kotła temperaturowej bojlera. Co prawda i tak posiadam naczynie przeponowe, aczkolwiek uważam, że nie ma sensu grzać nadmiernie. Jak już wspomniałem, minusem mocnego grzania bojlera bez powodu, np. do 60 stopni, jest również osłabianie izolacji termicznej. Wielu producentów pisze, że maksymalna temperatura izolacja jest przystosowana, przepraszam, na maksymalną temperaturę 70 stopni. Ktoś powie, no jeżeli jest na 70 stopni, to wytrzyma 70 stopni. No może i tak, ale po co ryzykować jej na przykład mikropęknięcia? Ale używanie takiej temperatury wody w okolicach 40 stopni ciepłej wody użytkowej ma też swoje wady. Jedną z wad jest potrzeba dosyć częstego kilkutygodniowego wygrzewania, zbiornika w celu zapobiegania legionelli.
Nie będę znowu opowiadał o legionelli, gdyż, jak wspominam, mówiłem już o tym na jednym z filmików, aczkolwiek chciałem tylko powiedzieć, że legionella wchłania się poprzez wziewy podczas na przykład pary podczas brania prysznica. Najczęściej bakteria ta rozwija się w okolicy 40 kilku stopni temperatury. W szpitalach, jak kiedyś wspominałem, co 2 tygodnie dezynfekowane są zbiorniki wody użytkowej temperaturą około 70 stopni. Tak więc przestawiam po pierwsze temperaturę wody użytkowej na właśnie taką 75 stopni, może na 72 w zupełności wystarczy. Na moim zbiorniku jest napisane, że izolacja jest w stanie wytrzymać maksymalnie temperaturę 80 stopni. Jest to zbiornik w izolacji piankowej. Zaraz Wam go pokażę. Ma to już swoje lata, co nie zmienia faktu, że jest cały czas sprawny. Myślałem kiedyś o obłożeniu go dodatkową izolacją, ale jakoś tak zeszło, że trzeba by spuścić wodę i tak pozostało. Nie traci zbyt wiele ciepła, woda szybko nie stygnie, tym bardziej, że nie mam zbyt gorącej wody. Pewnie gdyby woda, jak wspominam, była bardziej gorąca, może ta utrata ciepła byłaby szybsza. Tak więc temperaturę zadaną mamy już ustawioną, natomiast zbiornik nigdy jej nie osiągnie przy obecnych ustawieniach kotła, choćby dlatego, że maksymalnie kocioł może osiągnąć 61 stopni. Zadaną temperaturę ma 59 obecnie, 1 z korekty pogodowej, tak więc minimalnie przebije. Co powoduje to, że nie dostarczymy od zimniejszego do cieplejszego obiektu energii. Tak więc trzeba również zmienić nastawy. Przepraszam, trzeba zmienić nastawy na temperaturze kotła. Tak? Ja zmieniam to na 78 stopni. W tym momencie kocioł ponownie startuje, bo był przez chwilę w stanie czuwania. I w ten sposób zbiornik będzie się dogrzewał. Po osiągnięciu zadanej temperatury Upuszczam przez minutę wodę z każdej z baterii, jak pokazałem w poprzednim filmiku. Myślę, że u mnie nastąpi to za około 2 godziny, gdyż pod koniec temperatura na zbiorniku rośnie już bardzo powoli z powodu małej różnicy temperatur między temperaturą wody w zbiorniku a temperaturą na kotle. Wiadomo, że zbiornik ładuje się tym szybciej, ładuje energią, czyli mam na myśli ogrzewa, tym szybciej im większa jest różnica temperatur między zasilaniem kotła a odbiorem w bojlerze wody użytkowej w zbiorniku. Dzieje się to choćby z tego powodu, że przepływ ciepła jest szybkość przepływu ciepła jest zależna od różnicy temperatur między tymi wodami. A kolejny powód jest taki, że na początku w bojlerze temperatura u góry wynosi około, możemy zobaczyć na filmiku, to jest to wyjście bojlera, włączę oświetlenie, 50 stopni, natomiast na wysokości 1/3 od dołu, bo tak mam miarkę, czujnik pomiaru wpięty, 41 stopni, jest to 9 stopni różnicy, czyli na samym dole myślę, że jest 37,8. W przypadku, gdy wyłączę lampy, gdy temperatura u góry osiągnie już temperaturę zbliżoną do temperatury zasilania z kotła, czyli 78,9 stopni, w tym momencie przepływ ciepła będzie już tylko z wody zasilającej do wody centralnej wody użytkowej będzie już tylko na dole, więc powierzchnia odbioru będzie znacznie mniejsza. Dalsza procedura jest taka sama, więc myślę, że nie ma się co wgłębiać. Po wykonaniu całego procesu wrócę nastawami do tego, co było. Myślę, że można jeszcze zwiększyć modulację, gdyż obecnie u mnie kocioł pracuje na 40% mocy. Szybciej dojdzie do temperatury zadanej. Widzicie? Zwiększę może na 60. To w zupełności powinno wystarczyć.
Pokażę Wam jeszcze za chwilę po przerwie, jak szybko następuje ogrzewanie się wody w pierwszych minutach, a następnie zobaczymy, co dalej. Widzimy się za około 20 minut. No, po 20 minutach kocioł osiągnął praktycznie 79, zadane 79 stopni. Co prawda ustawiony mamy 78, jak pamiętamy, natomiast mamy ustawioną jeszcze korektę pogodową. Korekta wynosi to w tym momencie tylko 1 stopień z racji dość wysokiej temperatury na zewnątrz, bo 7,5 stopnia na plusie. Widzimy już, że boiler zaczyna się ładnie ogrzewać. Temperatura wzrosła o prawie 1 stopień i teraz będzie już dosyć szybko rosnąć. Dlatego, że każdy obiekt termiczny ma swoją bezwładność. Na początku ładowania przez chwilę nie rośnie, a potem już wyraźnie tak. Wynika to nie tylko z bezwładności obiektu, ale również z bezwładności czujnika mierzącego tą temperaturę. Zobaczmy jeszcze temperaturę na górze boilera. Będzie to bardziej wiarygodne na zegarze. No i to było 50, a teraz mamy 57 u samej góry. Wiadomo, że ciepła woda zbiera się u góry. Temperatura na zasilaniu z kotła wynosi na zegarze się 84, na sterowniku 80 praktycznie. Wynika to z tego, że zegar mierzy bezpośrednio wodę wypływającą, natomiast czujnik jest wpięty od góry troszeczkę niżej. U góry zawsze jest cieplej, dlatego zegar pokazuje, myślę, że więcej. Mało tego, reagują dosyć znacznie szybciej na zmiany temperatury. Jak widzimy, temperatura na kotle jeszcze cały czas rośnie z rozpędu, a temperatura wody wracającej z bojlera do kotła wynosi obecnie 70 stopni, czyli przy zasilaniu 84 wraca nam 70, tracimy 14-15 stopni, czyli tyle energii odbiera nam obecnie boiler. Widać to dosyć ładnie i szybko, po dosyć ładnym i szybkim, przepraszam, wzroście temperatury w zasobniku w ciągu minuty o 0,2 stopnia. Dlaczego akurat teraz zdecydowałem się na nagranie tego filmu? Ano właśnie dlatego, że w czasach koronawirusa jakiekolwiek choroby płuc są dla nas podwójnie, potrójnie niebezpieczne.
Legionella, jak już kiedyś wspominałem, jest chorobą, która jest wywołana bakterią Legionella i powoduje ciężkie zapalenia płuc. Nikt w dzisiejszych czasach, w czasach koronawirusa, nie chciałby trafić na oddział płucny czy zakaźny. Do tego dochodzi jeszcze większy problem, dlatego że nasz układ immunologiczny nie radzi sobie z tą bakterią. Można ją zabić jedynie antybiotykami, a antybiotyki niestety są rozkładane przez enzymy powodujące przez tę bakterię. Oczywiście nie wszystkie antybiotyki, ale penicylina i jej pochodne, czyli znakomita większość antybiotyków, są rozkładane przez enzymy wydzielane przez tę bakterię. Dlatego tak ważne jest profilaktyka. A profilaktyka jest niesamowicie prosta. Wystarczy wygrzać zbiornik ciepłej wody użytkowej powyżej 65-70 stopni i następnie przez minutę puszczać tą gorącą wodę z kranu, uważając, aby się człowiek nie poparzył. Ostrzec przed tym rodzinę, że woda z kranu może płynąć gorąca. I to wszystko. Zachęcam, szczególnie w obecnych czasach, czasach koronawirusa, do zabezpieczania się przed legionellą, dlatego że w historii tej choroby zginęło bardzo wiele osób na ciężkie zapalenie płuc. Miejmy nadzieję, że wszyscy zdrowo się utrzymamy. Jednak musimy trochę w tym szczęściu pomóc. Pozdrawiam Was serdecznie. Do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.